Drugiej takiej serii jak G T A na świecie po prostu nie ma, nigdzie indziej nie znajdziemy tylu kultowych i zapadających w pamięć momentów, ale na potrzeby naszego zestawienia postanowiliśmy zawęzić listę do dziesięciu misji, które zdefiniowały całą serię. Oto naszym zdaniem najbardziej zapadające w pamięć wątki w historii G T A. Finalna misja w G T A trzy jak na swoje czasy była czymś doprawdy przełomowym. Claude, czyli główny bohater, stawia w niej czoła kolumbijskiemu kartelowi i przez dobre kilkanaście minut sieje zniszczenie w jednej z dzielnic. Cały wątek, który doprowadza finalnie do wielkiej jatki, jest jednak o wiele bardziej złożony. Szefowa gangu, będąca ex-dziewczyną protagonisty, porywa wcześniej jego nową ukochaną i żąda za jej uwolnienie pięciuset tysięcy dolarów. Oczywiście wymiana nie idzie po naszej myśli i ruszamy w pościg za uciekającym helikopterem. Choć samo The Ballad of Gay Tony było świetne, nowy akt pod kątem misji nie zapadał przesadnie mocno w pamięć, poza misją Dropping In właśnie. To w dużej mierze zasługa wykorzystanej mechaniki, w której do zleconego nam zabójstwa wykorzystujemy spadochron. Dostając się do budynku, w którym znajduje się nasz cel, oczywiście zużywamy tonę naboi, ale gdy finalnie dostajemy się do pomieszczenia, w którym chowa się Marki Ashvili, misja także nie rozczarowuje. Nasz cel w iście hollywoodzkim stylu zostaje wyrzucony przez okno i spada z samego szczytu wieżowca. Jedna z najbardziej frustrujących sekwencji w historii serii, bijąca na głowę nawet Wrong Side of the Tracks, w którym goniliśmy pociąg. Wsiadając do Czerwonego Barona, bo tak nazywa się maszyna, którą przyjdzie nam sterować, mamy za zadanie wyeliminować kilka ciężarówek dostawczych należących do oprawcy naszego znajomego. Zadanie nie jest łatwe, bo opanowanie samolotu to prawdziwy koszmar, a do tego musimy pamiętać o wskaźniku paliwa. Wielu graczy rwało sobie włosy z głowy, podchodząc do misji setki razy, ale choć niewątpliwie przy jej designie maczał palce sam szatan, to jedno trzeba przyznać, satysfakcja po ukończeniu tej misji była przeogromna. Seria G T A niemal od samego początku wyśmiewa rzeczywistość i tworzy w wirtualnym świecie karykaturę tego, co znamy z reala. W misji Friend Request Rockstar wspiął się jednak na absolutne wyżyny parodii, doskonale punktujące absurdy wokół Facebooka. I to na długo przed tym, jak Zuckerberg znalazł się w największym ogniu krytyki. W samej misji wcielamy się w Michaela i ruszamy do siedziby Life Invader, odpowiednika Facebooka w świecie G T A. Infiltracja siedziby korporacji i podłożenie ładunku wybuchowego w telefonie to pomysł Lestera Cresta i choć na papierze wygląda na rzecz niewykonalną, okazuje się, że całość idzie jak po maśle. Seria G T A i Obcy mają bardzo długą historię, jednak związana z nimi misja w G T A San Andreas zdecydowanie się wyróżnia i to pomimo tego, że podczas zadania wcale ich nie spotykamy. Podczas tej misji udajemy się do samej strefy sześćdziesiąt dziewięć, wzorowanej naturalnie na strefie pięćdziesiąt jeden. Misję wykonać można tylko i wyłącznie w nocy, co dodatkowo dodaje jej klimatu. A nasze zadanie? C J ma odnaleźć i wykraść tajemniczy tytułowy projekt. Ten okazuje się jetpackiem, z którego możemy skorzystać podczas Z kompleksu. Jest więc efektownie, jest klimatycznie, a do tego cała strefa jest pełna zabawnych nawiązań między innymi do Half-Life'a. Misja, która zapada w pamięć z bardzo konkretnego powodu. W końcu niecodziennie rabuje się banki w pełnym pancerzu z minigunem w dłoniach. Niecodziennie podczas ucieczki musimy się także mierzyć z czołgiem i również niecodziennie w walce o przeżycie zasiadamy za sterami jadącej dziesięć kilometrów na godzinę koparki. The Paleto Score to niewątpliwie jedna z najwolniejszych misji w całym G T A pięć, ale powolne tempo jest nam z nawiązką rekompensowane gigantyczną demolką. Niezwykle efektowna, ale i wymagająca misja, która doskonale oddaje klimat Grand Theft Auto cztery. Po bliższym zapoznaniu się z rodziną McCready ruszamy do akcji, która polegać ma na obrabowaniu jednego z banków w Chinatown. Rabunek przebiega dość sprawnie aż do momentu, w którym bracia zaczynają się kłócić, a jeden z cywilów postanawia stawić czoła przestępcom. Misternie zaplanowana akcja szybko obraca się w totalny chaos. Niko i spółka ostatecznie wychodzą z tego cało, ale długa sekwencja strzelanin w wąskich miejskich uliczkach i ucieczka tunelami metra zapewnia stały dopływ adrenaliny przez dobrych kilkanaście minut. Zwieńczenie przygód C J'a otwiera podium w naszym zestawieniu. To kolejna długa, ale jakże satysfakcjonująca misja, w której musimy uporać się z naszą przeszłością. Podczas zadania między innymi jeździmy opancerzonym pojazdem SWAT, przebijamy się przez hordy przeciwników w siedzibie Big Smoke'a, którego finalnie kładziemy kilkoma seriami z karabinu. Big Smoke żegna się ze światem w dość żałosny sposób, ale na tym sama misja się nie kończy. Na miejscu pojawia się Frank Tenpenny, kradnie pieniądze i podpala budynek, z którego musimy się jak najszybciej wydostać. Kiedy się to nam udaje, ruszamy w pościg, który kończy się dokładnie tam, gdzie rozpoczęło się G T A San Andreas. Finalny napad w G T A pięć, a jednocześnie największa i najbardziej spektakularna sekwencja w całej historii serii, przynajmniej do czasu pojawienia się G T A sześć. Co istotne, do samej misji możemy podejść na dwa całkowicie różne sposoby, subtelny oraz oczywisty. Do wielkiego skoku musimy się też odpowiednio przygotować, a gdy nareszcie wszystko zostaje dopięte na ostatni guzik, ruszamy do akcji. Bez względu na decyzję czeka nas nie lada przeprawa, na którą składają się nie tylko zwykłe strzelaniny, ale także i cały szereg spektakularnych ujęć oraz akrobacji. Ostatnia misja w G T A Vice City nie należy do łatwych, ale stanowi fenomenalne zwieńczenie historii opowiedzianej w grze. Plan, który uknął Tommy, niestety szybko bierze w łeb. Bliski współpracownik go zdradza i wydaje Sonny'emu, który przyjechał do Vice City, aby rozliczyć się z protagonistą. Zdrada prowadzi do ogromnej strzelaniny, z której finalnie wychodzimy zwycięsko i to pomimo ogromnej przewagi liczebnej przeciwników. Cała sekwencja przypomina dość mocno scenę z kultowego Człowieka z blizną, z tą różnicą, że na sam koniec to nasz bohater jest górą i staje na czele przestępczego półświatka. Lepszego sposobu na zamknięcie historii w G T A Vice City zrobić się po prostu nie dało.
A jaka misja z serii G T A najbardziej zapadła w pamięć Wam? Swoimi propozycjami podzielcie się z nami w komentarzach. Jeśli podobał Wam się ten materiał, zostawcie koniecznie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał.